Witajcie widzowie, 1 stycznia, nowy rok, nowy dzień, pierwszy kebab w tym roku, oczywiście śladami Książula. Kebab kraftowy, Keps Kebab. Widzowie, zapraszam. Widzowie, od razu herbatka gratis, to mi się podoba. Ja poproszę lawasza. Mieszane.
Mięso?
Mięso mieszane, sos łagodny.
Sos łagodny, dobra. Średni, tak?
Średnie, kraftowe mięsko, nie?
Kraftowe, dokładnie.
Wszystko kraftowe. Widzowie, niech za tego kebaba zapłaci znowu kopalnia. Dziękuję. Widzowie, fajne zawiniątko, bardzo mi się podoba, jak jest zawinięty. Lawasz. Będziemy sobie testować z Ozym. Ozym. Trzymaj gryza. <laughs> Widzowie, już mogę powiedzieć coś na temat tego kebaba. No fajny, świeżutki, taki lekki. Suróweczki, wszystko. Jesteśmy praktycznie prawie pierwszymi klientami. Jak widzieliście na filmiku, świeże mięsko się robi. Wszystko na świeże, nie z żadnego bemara, tylko po prostu prosto obcinane i wrzucane do kepsika. Lawaszyk fajny. Bardzo mi smakuje i w porównaniu do wczorajszych tych dwóch kebabów, to na pierwszym miejscu bym dała ten Elegance, na drugim ten i na trzecim tamten, ten drugi, co był wczoraj. No, fajny, bardzo dobry. Polecam, polecam. Ozzy, chodź, polecasz? Zobaczymy, czy pies. Jak pies zje, to znaczy, że dobre. Sosik łagodny, bardzo dobry. Czuję tutaj wszystkie smaczki, wszystko mi się ładnie komponuje. Jak na pierwszego kebaba w tym roku lepiej nie mogłam trafić. Kepson Kebab zadbał o moją podróż. Ale patrz, jaka wypasiona.
Dawaj gryzkę.